Cały sklep. No to ja mam taką klikę, tylko że ja mam starszą. Bo ja mam taką teraz jesteśmy ponad dwa To masz po prostu ino budowę i nic więcej. Tak, po prostu na prawę. No, no, no! I potem nie wołałeś. Mamo! Komu się wyzbierało! Zaraz, pewnego masz tak No dojdę. No, wystać jest cały. Okej, czekaj, jeszcze raz zrofię. Tak. Hmm. wy chyba macie jakieś powtórzenie tak? tak? tak. Sprawdzać. Dziękuję, na... dziękuję. Dziękuję. Halo. nie, że działamy. No. no, no, no. Jest co takiego nie mogę zrobić? No. No to co? No wiesz? Tak? Aha, dobra. Dobra, okej. Okay. A oni będą mieli. Oni będą mieli. Nie. Aha, okej, okay, dobra, okej. Okay. Dobra, No to na razie. No to